Siemanko, drodzy widzowie. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Gramy sobie w Brawl Stars dzisiaj. To jest gra na cześć Emz, no, nowej postaci Brawl Stars, zobaczcie. Za chwilę będę ją miał. No to co? Lecimy. Od razu mówię wam, że jeśli chcielibyście podarować mi gemy, ogólnie, jeśli, dobra, nie, inaczej. Jeśli chcielibyście dostać Megaboxa, możecie zawsze wejść w ten filmik i powiedzieć challenge'u. No, możecie ogólnie wejść w ten filmik. Zapamiętajcie, co powiedziałem, teraz musicie słuchać. Czekajcie, bo ja się skupiam na rozmowie, a muszę jeszcze grać tutaj. Tak, pamiętajcie. Dobra, więc tak, pamiętajcie. Jeśli teraz tak, chcielibyście być na bieżąco, musicie zasubskrybować ten kanał, musicie dać łapkę w górę, musicie napisać komentarz, co sądzicie o tym filmie. No i najlepiej jeszcze zostawić dzwoneczek. Znaczy najważniejsze, sprawdźcie, żeby taki ten czerwony przycisk stał się szary. To będzie krótki filmik. Nie chciałem powiedzieć, że długi, nie, to nie będzie długi. Jak macie mało czasu, chcielibyście sobie coś obejrzeć na YouTubie, możecie wejść, zobaczyć sobie zawsze. Bo ja sobie będę grał w dół, jak wam to nie przeszkadza. Ogólnie w solo mi się trochę nie chce grać. No dobra, to jest... Brawl Stars, nie widzicie, nie jest za łatwe. Ale teraz tak. Żeby zrobić jednego wina. No i ogólnie też tu może sobie jeszcze zagramy solo na botach, bo chciałem pokazać fajny star power do Pam. Jeśli nie macie Pam, to polecam obejrzeć film.
Dobra, to my lecimy. Jeśli chcielibyście, jeśli ktoś z Was ma Leona, albo jakąś bardzo fajną, jeśli ktoś z Was z Brawl Stars ma mityka, piszcie w komentarzu, jaki jest mityk, albo legenda, albo jakiegoś epika. Piszcie nazwę, czyli czy to jest mityk, czy legenda. Ile macie na nim puszek, nie musi być dokładnie, może być na przykład jak macie 500, na przykład 6, to możecie napisać 500. I jakim najbardziej zadymiarzem lubicie grać. Ja powiem szczerze, bardzo lubię. Ja powiem szczerze, bardzo, bardzo lubię Franka. Nie wiem jak wy. I Leona. Przy mnie nie hejtować. No dobra, no to tak. To kończymy na dzisiaj ten odcinek. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie. No i pojawi się następny odcinek za kilka miesięcy, więc możecie się spodziewać blisko, że nie będzie dużo odcinków, ale no to pa!